O, dzień dobry. Też jecie śniadanie? Witajcie na kanale El Turisto Urbex. Dziś zapraszam na recenzję. Dawno nie widzianą, ale w jakże pięknych i smacznych okolicznościach przyrody. Zapraszam na odcinek. Gwiazda dzisiejszego odcinka torba Helikon Bushcraft Haversack Shoulder Bag, czyli po naszemu torba na ramię typu chlebak. Jest to prosta i kompaktowa torba linii Bushcraft. Pomieścimy tu butelkę z wodą, jedzenie, jak i rzeczy potrzebne do rozpalenia ogniska. Torba chyba zaprojektowana głównie z myślą o wypadach do lasu, ale ja osobiście używam jej także na co dzień. Nie jest ona aż tak pojemna, bo to jest wielkość dużego chlebaka, ale spokojnie pomieścimy tu wyposażenie takie jak choćby ja dzisiaj zabrałem, żeby zjeść sobie tu śniadanie. A dzięki kieszeni przelotowej bocznej, jak i zwykłej z drugiej strony oraz mocowaniu typu MOLLE możemy sobie podwiesić dodatkowe potrzebne nam wyposażenie. System nośny jest oparty na pasie szerokości pięćdziesiąt milimetrów. Pas ten można w łatwy sposób odpiąć. Dodatkowo z tyłu mamy uchwyt nośny, gdybyśmy chcieli ją przenosić jako aktówkę, teczkę.
Mi się ona bardzo podoba, urzekł mnie jej wygląd. Taki fajny chlebaczek w stylu retro. Podoba mi się też jej kolorystyka. Ja wybrałem olive green i czarny. Baza kolorów natomiast jest szeroka. Od wyboru do koloru. Jest ona bardzo fajnie zaprojektowana, bowiem w tak niewielkiej torbie upchano, że tak powiem, osiem kieszeni. Gdzie? Zaraz Wam pokażę. Z tyłu mamy płaską, zapinaną na suwak kieszeń. Naprawdę sporą kieszeń, bowiem ona jest na całą szerokość tylnej części torby. Z przodu klapa z klasycznym brytyjskim zapięciem znanych z lat osiemdziesiątych, która kryje całe wyposażenie wewnątrz torby. Po prawej stronie kieszeń przelotowa, dodatkowo pas systemu MOLLE. Z lewej zaś strony również mamy kieszeń, już nie przelotową, ale głęboką i pasy systemu MOLLE. Zapięcie klapy jest dosyć ciekawe. Ciężko otworzyć, także to na plus. Żeby dostać się do torby, musimy zgiąć tutaj te dwa końce i mamy otwarte. Pod klapą mamy pojemną komorę główną, ponadto jedną kieszonkę zapinaną płytką, drugą kieszonkę również zapinaną na suwak, większą i dodatkowo kieszonka na butelkę. Otwarta kieszeń z przodu, która jest wyścielona materiałem, do którego możemy przypiąć rzep. Dodatkowo w komorze głównej mamy haczyk na mocowanie, tak samo w otwartej komorze przedniej.
Tak jak wspomniałem, ja używam jej również e, codzienne, zwykłe wypady e, na miasto, tudzież na jakieś mniejsze, drobne zakupy. Także w tych sytuacjach spokojnie daję radę. Pod warunkiem, że pamiętamy o jej ograniczeniach wynikających z jej rozmiaru. Ja jej używam od dwóch czy trzech miesięcy i jestem z niej bardzo zadowolony. Także ja ją Wam mogę spokojnie polecić. I myślę, że tym pozytywnym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Dzięki, żeście oglądali. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć. I